Oczywiście SozuO na waszych ekranach nic innego jak sześćdziesiąty już trzeci odcineczek z Assassin's Creed Syndicate. Zaczynamy od razu z grubej rury. Sekwencja siódma, ochrona. Jacob zamienia, e, zamierza ostrzec, e, ostrzec premiera o planowanych, e, planowanym za, e, planowanym nań, na nim chyba zamachu, a przy okazji wypytać go także o człowieka w mundurze podpisującego się jako B. A płaszcz czerwo... Płaszcz czerwono-złoty? A, czerwono-złoty płaszcz, okej, nieważne. Nie wiem, dlaczego dostajemy płaszcz dla Ivy, grając Jacobem, ale to jest chyba najmniej istotne.
So much for the house call. I have to find a way into that carriage.
To chyba nie będzie problem. No złaź, złaź, Jacob.
You're a bloody menace, you are. What's the meaning of this? Who the devil are you?
Prime Minister, I'm your new bodyguard, Jacob Frye.
I wasn't informed of any new bodyguard. Who's your commanding officer?
Let the boy speak, Dizzy. <laughs>
Madam, apologies, but we've learned of a threat on your life, and the Met thought it best to move quickly.
Threat? What sort of threat?
That sort. If you excuse me a moment.
<laughs> Ja się bawić nie będę. Uuu! Szkoda, że animacja chujowa, ale kombo dobre. Dobra. Zejdźmy sobie zatem niżej. Zamiast od razu z wszystkimi siłami, to oni kurczę jak takie... Jak taki plebs najgorszy.
Jeden po drugim. Matko jedyna. Dobra. Wszystko? Możemy wrócić?
See here. What's all this?
Not so fast, Your Excellency.
O, zapomniałem o tym, odpaleniu stopera. Troszkę najwyżej będzie z...
Hey! Get back here with that Prime Minister!
Po, e, porwij powóz w mniej... Oj!
Easy now.
Mniej niż minutę. To raczej nie będzie ciężkie pod warunkiem. Oj, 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 oj. Przeskoczysz, przeskoczysz? Super. Nie! Dlaczego on z tego zeskoczył? Ja nawet nie kliknąłem kółka ani nic. Boże święty. No nie, znowu! O co tu chodzi, kurwa? No i chuj, bombki strzelił, ja pierdolę. Ej, trzy razy Jacob mi spadł z powozu tak z pizdy. Nie lubię, nie.
Hey! Get back here with that Prime Minister!
Dobra, jeszcze raz. No. Dlaczego on skręcił, kurwa, wcześniej jechał inaczej? Jebana gra. Wypierdalać ode mnie.
Dobra, instantowo kliknąłem kwadrat. O.
Everyone all right?
We seem to have come through unscathed. You have our thanks, Mister Frye.
It was Gladstone. I bet my life on it. This is perfectly in keeping with his distinct lack of character.
Yeah, yeah.
Show yourself, Gladstone! Show yourself, you feckless muck snipe!
Walk on, girl.
Już obroniłem powóz.
Well, he's hardly going to be in the van with a cudgel, is he?
That's a girl.
No. Fajnie, fajnie, szybko, sprawnie. Tym razem. Coś czuję, że tak w siedemdziesięciu odcinkach się zamkniemy, jeżeli chodzi o gierkę.
Damn Gladstone! That bloody man! He will pay for this!
Thank you. What do you intend to do about Gladstone, young man?
I assure you, madam, Gladstone is innocent in this.
But he tried to kill my husband.
Well, we'll look into Gladstone. Perhaps you can help me with another inquiry, madam. A gentleman with ties to Parliament, older, wears cavalry uniforms and has a large mustache.
You seem like a rough and ready sort of fellow, Mister Frye.
<laughs> Well, yes, I am, actually.
And are you familiar with the poorer districts of our city?
Roughly.
Wonderful. As it happens, I've been eager to tour the Devil's Acre. If you were to escort me, I'd be happy to assist you in your inquiry.
That strikes me as a dangerous idea.
Then it's settled. Come back here to Downing Street tomorrow night, eight o'clock sharp. Good day, Mister Frye.
But I...
Good day, Mister Frye.
Aha. To nieźle. To nieźle go spławiła. O, na szczęście mam blisko do następnego celu głównego, także... Także chodźmy od razu, od razu. Nie zwlekajmy. Bo nie ma, nie ma z czym zwlekać, bo już tylko questy główne nam zostały, prawda? Jeszcze się tylko upewnię. Dziennik postępów, wskaźnik postępów, tak, no tu mamy sto, tu mamy zablokowane ostatnie londyńskie opowieści, no i wątek fabularny, tu oczywiście będę musiał sobie poprawić, żeby było sto procent synchronizacji. No tak, tak to wszystko inne mamy wykonane. No dobra, dobra, to lecimy w wątek główny.
A, wożąc panią Disrael, a Mary Anne Disraeli chce zwiedzić Disa diabelską milę i prosi o pomoc swojego nowego ochroniarza Jacoba. E, schemat rękawica stalowej śmierci brzmi śmiertelnie. Ciekawe, czy jest równie śmiertelna jak jej nazwa.
Madam?
Mister Frye.
Ready to take the air? Devil's Acre should just be coming alive.
I'm afraid I must cancel our engagement. The lawn is crawling with scandal-hunting journalists, and I simply cannot be seen in the company of someone so...
I'll see them off. You follow along when it's clear.
Yes, yes. Uh, be gentle, won't you? The press are notoriously touchy about any violence to their person.
Ha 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 ha. I'll barely ruffle a hair on their heads.
Shh, Desmond.
Desmond. Aha, aha, aha. Taki easter egg trochę, no przecież Desmond się... Desmond Miles oczywiście, tak? Ej, ona nie, nie ma nazwisko Miles przypadkiem? Nie wiem, pewnie raczej nie, ale... Za pomocą e, pobliskich odwróć uwagę dziennikarzy. Co? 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 Poczekaj, jeszcze raz. Za pomocą pobliskiej gazeciarki odwróć uwagę dziennikarzy. Nie wiem, to jest gazeciarka? Chyba tak.
That's yours, if you can get those chaps over there to follow me.
Right you are, sir.
Okej.
Blimey! Look! It's Squire Bancroft!
Best lead them astray before they tear me to shreds.
Mister Bancroft! Mister Bancroft! What's coming?
No możemy iść, chodź. Dotrzyj.
Neatly done, young man. Isn't
That's the way.
Dobra, udało się, jedziemy. Ja oczywiście będę...
In the cart is the Prime Minister's wife.
I really must not be seen here, Mister Frye.
O...
Keep moving, good horse. You are.
Let us avoid these
Zajeb. Super.
Discretion, Mister Frye! Discretion!
Oj, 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 oj. Coś mi tym powozem dzisiaj nie idzie. Zdecydowanie. Nie idzie. Ale dobra, udało się na razie wykonać cele poboczne. No dobra, udało się dotrzeć.
Easy!
Wysiadamy.
Walk on, girl.
Nie daj się y, wykryć bandytom w slumsach. Nie daj się wykryć. No to będzie trzeba rzucać... O nie, nie mam noża. Na szczęście jest ich czterech, więc trzech będę mógł wyautować.
Oh, what a rough place. Give me your arm, Mister Frye. Let us see what the Devil's Acre has to offer.
Serio mam ci eskorty, o matko.
Is your dog quite all right?
Oh, Desmond's fine. He's just not overfond of strangers. Or cats.
Aha, i kotów. O, czekajcie. Dobra, mamy to. On powinien pójść zobaczyć, co się dzieje. Nie, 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 nie. Dobra, jak on będzie patrzył, co się dzieje, to ja w tym czasie sobie go skubnę. Super. Tu mamy kolejnego pana, dżentelmena. Super, skończyły mi się właśnie noże do rzucania, niedobrze. Hmm. Dobra. Um.
You're too old to be hiding.
Ja bym chciał go przeszukać. Nie ma noży, kurwa.
Someone must be looking for him.
Dobra, wiecie co? Spróbujemy zrobić... No i dałem się wykryć, kurwa. Nie, jestem ciekaw. Jestem ciekaw naprawdę, jakim e, chujem, za przeproszeniem, e, da, oni mnie wykryli w momencie, kiedy nawet mnie nie widzieli, ale e, rozumiem, że jakby strzał instantowo striggerował ich na mnie, nie? Dlatego mówię, że boli, że nie mam tych noży, nie?
Noże do rzucania to tu są. Ewentualnie mogłem wziąć strzałki te berserkerowskie i spróbować zniszczyć, bo one są bezgłośne. I te beczki spróbować, nie? E, no to zaraz spróbujemy.
Oh, what a rough place. Give me your arm, Mister Frye. Let us see what the Devil's Acre has to offer.
Spróbujemy jeszcze raz, zanim ją wezmę pod pachę. Dobra, dopóki są odwróceni do siebie plecami, to nie będę marnował noży. O. Dobrze się schylił, bo pewnie bym go trafił, znając życie. Ten, ten lump. Dobra. Teraz fajnie by było, jakby ten ziombel podszedł pod te skrzynki, a ja sprawdzę, czy... Nie, niestety nie jestem w stanie. Nie wiem, czy tu podchodzić do niego, czy nie. Dobra. Chodź tu. Chodź, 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 chodź. Dobra, super. Cześć, kolego sympatyczny. I ostatni. O nie! No nie! To nie miało tak wyglądać. Boże, i dlaczego ja nie miałem żadnego powiadomienia, że no... Nie wiem, wróć się do celu, jakiś timer, cokolwiek, Boże. Albo nie wiem, że jesteś daleko od celu, cokolwiek, zawsze była taka informacja. Teraz nagle z dupy od razu dostałem desycha. No, trudno. Jeszcze raz. No podprowadzę po prostu bliżej.
Oh, what a rough place. Give me your arm, Mister Frye. Let us see what the Devil's Acre has to offer.
Może teraz mi się lepiej us- No teraz szczeka, teraz to słychać, wcześniej tego nie było.
Is your dog quite all right?
Oh, Desmond's fine. He's just not over fond of...
Dobra, lecimy. Zanim się podwracają. No i jakim cudem nie wykrył? Boże, dobra, nie, zrobimy to... Yy... Ja to sobie zrobię off-stream, bo widzę, że tutaj kurwa ciężko z tym będzie. Bez noży do rzucania. Jakbym miał noże do rzucania, to pół biedy, serio. To pół biedy by było. Nie pistoletem, tylko nożami rzuć. Dobra, pójdę po nią teraz, żeby znowu desyncha nie dostać przypadkiem.
Oh, well done, Mister Frye. Have you considered taking employment as a parliamentary whip?
No, możemy przejść? No i co, jakaś rozmowa, coś? Może jakiś dialog, halo? Szczerze mówiąc, to tu wystarczyło tych dwóch tylko machnąć i... I dalibyśmy radę przejść.
Do you know this gentleman is a... Oh, what was it? Yes, a costermonger, <laughs> of all things.
Dole.
Remarkable how the working classes occupy themselves, isn't it?
Very industrious.
Gracious, I, I do believe we're being mugged. Oh, well done, Mister Frye. Have you considered taking employment as a parliamentary whip? Do you know this gentleman is a... Oh, what was it? Yes, a costermonger, <laughs> of all things. Remarkable how the working classes occupy themselves, isn't it?
Some mothers do have 'em. Very industrious, I'm sure. Shall we go?
Do you think he's all right?
Dobra, już więcej tu nikogo nie ma, więc mogę z nią iść normalnie. Ale mówię, jakbym miał noże do rzucania, to bym to za pierwszym razem zrobił. Eee, tam bym sobie beczkę na tych dwóch typa zrzucił i tu ostatnich dwóch by mi zostało, no to bym się po nią wrócił po prostu już i... I, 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 i bym dobił ich nożami i tyle, nie? A tak to no niestety widzicie, bez tych noży do rzucania zrobić coś po cichu to tutaj jest wykonalne praktycznie.
Oh, Mister Frye, look at those two.
Uh, yes, they, uh, they seem to be, um...
I've been married twice, Mister Frye. I'm fully aware of what they're doing. God bless them.
Co oni się tam ruchali? To ja nie widziałem, nie zwróciłem uwagi.
What sort of meat is that man Selling?
Best not to ask.
Why? Is it something dreadful? <gasps> Is it rat?
I don't mean to be indelicate, given the present company, but another name for it is Bow Wow Mutton. Here we are, the old one-ton.
A, hał, hał, że psa jedzą, okej.
So this is a pint, is it? <laughs> Remarkable. <sighs>
Nice doggy.
Mm.
Dobra, no złapię ci go.
Here's a good doggy.
Mam cię.
Um, good boy, Desmond. Hand over the mutt.
You'll change your tune when me and my friends find you.
Now then, Desmond, to get you back to your mistress, whom I've just left entirely unattended in one of London's most dangerous pubs.
<laughs> O Boże, kurwa, Jacob, jaki ty jesteś głupi.
Well, if you never told your father how you felt about him, how was he supposed to know?
I never thought of it that way. I suppose deep down we all just want to be loved.
Just so. Hmm. Here, have a sweetie. Oh, Desmond and Mister Frye, I'd like you to meet... Oh, I'm sorry, I didn't catch your name.
John the Tosser.
Charmed. I think we better get you home.
Right you are, Mister Frye. Come along, Desmond. <laughs>
Jak można nazwać psa największym imieniem największego asasyna na świecie?
Well, well, well.
No nie.
If it isn't the dog walker.
Now, let's not do something we'll regret.
No co, walka?
Steady on.
Nie, no tu nie ma co z nimi walczyć, spadam stąd po prostu.
Oni już dawno zgubieni, gro, halo.
Well, I must thank you for a most energetic and enlightening evening, Mister Frye.
Eee, odprowadź damę do Downing Street ten.
No, thank you, madam. Perhaps now you might tell me about the man in the hussar's uniform.
Quite right. Lord Cardigan is the gentleman you seek. Tiresome man. Always blathering on about his military adventures.
Do you know where I might find him for a private conversation?
I do indeed. He's in town now, as it happens, campaigning against the Corrupt Practices Bill. Perhaps you could catch him in the Palace of Westminster. Oh, do be careful. The government could ill afford another scare.
Whoa now!
Okej. Strasznie długo nam to zajęło.
Your stop, madam.
My stop. <laughs> How delightful. Thank you. Thank you for a splendid evening, Mister Frye. I shall be sure to speak highly of you to Dizzy. <laughs> Oh, yes.
Ja pierdolę, ale jebnięta baba. No tutaj niestety drugiego się nie udało zrobić, bo no, nie miałem noży rzucania. Dobra widzowie, dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeżeli chcecie być na bieżąco z kolejnymi materiałami, to oczywiście zapraszam do zostawienia subskrypcji, a walnięcia sobie w dzwonek, jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi nowymi materiałami. E, zostawcie łapę w górę, jak się podobało, zostawcie łapę w dół, jak się nie podobało. Pamiętajcie o napisaniu konstruktywnej krytyki w komentarzu, co, dlaczego wam się nie podobało, co powinien zmienić. Zapraszam oczywiście do luźnej dyskusji również w komentarzach. Wpadajcie na Instagrama, wpadajcie na TikToka. Jakby ktoś chciał wspierać kanał finansowo, to oczywiście PayPal. A no i co, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Dzięki wielkie jeszcze raz za to, że jesteście, za to, że oglądacie, za wasze suby, dzwonki, lajki, komentarze, share, donate, follow. Mówił do was SozuO, oczywiście do usłyszenia, do następnego.